Wśród kilkutysięcznego niemieckiego garnizonu twierdzy Kołobrzeg w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do walki rzucono także żołnierzy marynarki wojennej trzeciej Rzeszy. Służyli oni zarówno na lądzie, jak i na wodzie. Ta pierwsza grupa, której liczebność do końca nie została ustalona, a wynosić mogła między tysiąc a tysiąc pięćset osób, była wykorzystywana do działań w roli standardowej piechoty. Większość marynarzy Kriegsmarine, którzy trafili przede wszystkim na odcinek Indygo i mieli bronić miasta przed nacierającymi oddziałami radzieckimi oraz polskimi, nie była przygotowana do tego typu walk. Drugą grupą żołnierzy Kriegsmarine były załogi okrętów, które wpłynęły na redę kołobrzeskiego portu i udzielały wsparcia ogniowego walczącym tutaj oddziałom. Przede wszystkim dwa ciężkie krążowniki, pancerniki kieszonkowe Lützow i admirał Scheer, trzy niszczyciele, dwa większe, jeden mniejszy oraz szereg pomniejszych jednostek pływających, które pod banderą trzeciej Rzeszy działały przede wszystkim na rzecz ewakuacji jak największej liczby mieszkańców oraz uchodźców. Do tej pory o roli Kriegsmarine w obronie Kołobrzegu mówiło się mało. Żołnierze zginęli w natłoku opisów całości działań defensywnych prowadzonych przez Festung Kolberg. My chcemy o tej ciekawej historii przypomnieć. Przez większą część drugiej wojny światowej Morze Bałtyckie stanowiło dalekie zaplecze linii frontu. To właśnie tutaj niemieckie załogi między innymi okrętów podwodnych przygotowywały się do działań na Morzu Północnym i Oceanie Atlantyckim. To właśnie Bałtyk miał być tym bezpiecznym akwenem i wylęgarnią niemieckich marynarzy. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na naszym morzu operowało około stu siedemdziesięciu dużych jednostek bojowych Kriegsmarine. Uzupełniało je mniej więcej dwieście jednostek desantowych. Od momentu rozpoczęcia walnej ofensywy Armii Czerwonej, która miała na celu z jednej strony rozbić siły niemieckie w Prusach Wschodnich, wyjść na Pomorze, a także od połowy stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Otworzyć Rosjanom drogę w kierunku Berlina. Działania wojenne na Bałtyku stały się faktem. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wielki admirał Karl Dönitz wydał rozkaz rozpoczęcia operacji Hannibal, jak miało się okazać największej w dziejach świata operacji ewakuacyjnej drogą morską. Aż do początków maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez Bałtyk przetransportowano ponad milion dwieście tysięcy osób, z czego zaledwie trzysta pięćdziesiąt tysięcy to byli wojskowi. Pozostali to oczywiście cywile, którzy uciekali przed zemstą Armii Czerwonej. W tym czasie w Kołobrzegu trwały przygotowania do obrony, ale jednostki Kriegsmarine, które były mobilizowane dopiero od końca lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, nie były przygotowane do działań na szerszą skalę. Oczywiście kołobrzeżanie, a zwłaszcza władze N S D A P tutaj na miejscu wiedziały, co stało się trzydziestego pierwszego stycznia, a później dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na wysokości Ławicy Słupskiej, kiedy to radziecki okręt S trzynaście, dowodzony przez Aleksandra Marineskę, zatopił najpierw Wilhelma Gustloffa, a później generała von Steubena. W obu katastrofach łącznie życie straciło około siedemnastu tysięcy osób. Były to jedna z największych tragedii morskich w dziejach świata. W tym czasie do Kołobrzegu zmierzały jednostki, które miały wesprzeć lądową obronę miasta. Mobilizacja sił niemieckiej marynarki wojennej do obrony Kołobrzegu rozpoczęła się późno, tak samo zresztą jak i pozostałych oddziałów garnizonu Festung Kolberg. drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli w momencie, kiedy żołnierze radzieccy podchodzili już pod Koszalin i Świdwin, zagrażając bezpośrednio Kołobrzegowi, utworzono w ramach twierdzy grupę marynarki Prien. Na jej czele stanął korweten kapitan Waldemar Prien, który pod swoją komendą miał około pięciuset żołnierzy marynarzy skupionych w czterech stworzonych ad hoc kompaniach. Baumstark, Brake, Schulte i Hildebrand. To właśnie te pododdziały miały utrzymać później, jak miało się okazać, odcinek Indygo, którego Prien został dowódcą. Jednocześnie w ramach oddziałów marynarki wojennej trzeciej Rzeszy, które zostały zaangażowane do walk o Kołobrzeg, zaczęto tworzyć oddziały doraźne. Na pewno jeden z takich, jedna z takich jednostek powołana została już czwartego marca, czyli w momencie, gdy bitwa się zaczęła w rejonie ulicy Trzebiatowskiej. Dodatkowo w ramach Kriegsmarine w Kołobrzegu znajdowała się także Sonderkommando Fare, czyli około siedemdziesięciu pracowników portu, którzy nie byli przygotowani do walki, ale w razie czego mogli również stanąć z bronią w ręku, co zresztą stało się w ostatnim okresie walk. Ponadto w Kołobrzegu funkcjonowała od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego trzecia szkoła torpedystów, której stu siedemdziesięciu słuchaczy Także skierowano pod komendę kapitana Prina. Problem był taki, że na tych pięciuset marynarzy było zaledwie siedmiu oficerów, zaledwie siedem osób było w stanie wykazać się jakimś większym dorobkiem bojowym. To oczywiście oznaczało, że większość, zwłaszcza kadetów trzeciej szkoły torpedystów, mogła mieć problem w konfrontacji z nieprzyjacielem. To zresztą już obnażone zostało w pierwszych momentach walk. W początkowym okresie bitwy żołnierzy grupy marynarki Prien skierowano na odcinek Indygo, czyli środkowy odcinek pierwszej linii obrony Kołobrzegu. Waldemar Prien jednocześnie objął komendę nad tą częścią sił niemieckich, które miały powstrzymać natarcie najpierw radzieckie, a później polskie. siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku kompania Baumstark została skierowana na ulicę Trzebiatowską, gdzie wzmocniona elementami batalionu alarmowego Hempel powstrzymywać miała spodziewane drugie natarcie radzieckie. Dziś wiemy, że do niego nie doszło. Ciężar walk przeniesiono w rejon kościoła Świętego Jerzego, skądinąd także obsadzony przez marynarzy. jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żołnierze Kriegsmarine zaczęli wycofywać się w stronę Śródmieścia. Część z nich obsadziła ulicę Łopuskiego, gdzie wykorzystując uszkodzoną ciężarówkę zbudowano na prędce barykadę. W Śródmieściu, na czerwonych koszarach, na białych koszarach w rejonie Bazyliki, a także wszędzie tam, gdzie polskie grupy bojowe przystępowały do ataku, można było spotkać Niemców w granatowych mundurach. Uzbrojeni w pancerfausty, przede wszystkim polowali na pojazdy pancerne. Zbudowana w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku Reduta Morast, dzisiaj jeden z ciekawszych obiektów fortyfikacyjnych Kołobrzegu, wróciła na linię frontu na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. czternastego marca wydano kompaniom grupy marynarki Prien rozkaz odwrotu za trzecią linię obrony, czyli do kołobrzeskiego portu. Dwie kompanie, Baumstark i Hildebrand, skierowano do Lasku Załęże, gdzie wymieniły zdziesiątkowane jednostki Volkssturmu. W reducie Morast, w reducie Bagiennej zainstalował się niewielki oddział żołnierzy Kriegsmarine uzbrojonych w armatę przeciwpancerną kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów. Ta armata już na poziomie walk na terenie Rosji w czterdziestym pierwszym roku uznawana była za nieskuteczną w zwalczaniu jakichkolwiek czołgów używanych przez siły koalicji antyhitlerowskiej, ale mogła udzielić wsparcia broniącym się tu marynarzom, zwłaszcza że w stronę portu nacierały przede wszystkim grupy bojowe piechoty pierwszej Armii Wojska Polskiego. Reduta Morast stała się jednym z ostatnich punktów oporu żołnierzy Kriegsmarine na terenie Kołobrzegu. Odcięci od głównych sił stłoczonych wokół fortu Ujście trwali aż niemal do zakończenia bitwy.
Miejscem istotnym dla działań całego niemieckiego garnizonu twierdzy Kołobrzeg w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym był port pasażerski. To właśnie na nabrzeżu, w tym miejscu, w którym w tej chwili jesteśmy, gromadziły się tłumy uchodźców czekających na podjęcie przez jednostki pływające. Był dziesiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy do dowództwa marynarki niemieckiej w Wolinie dotarła informacja o konieczności skierowania do Kołobrzegu dodatkowych okrętów. Nie miały one wspierać ogniem walczących żołnierzy niemieckich. Miały przede wszystkim wejść do portu i podjąć jak największą liczbę uchodźców, bo to właśnie o nich toczyła się w tym momencie największa bitwa ze strony Sił Zbrojnych trzeciej Rzeszy. jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z Wolina w kierunku Kołobrzegu wypłynęły trzy niszczyciele Z czterdzieści trzy, Z trzydzieści cztery i T trzydzieści trzy. Dwa pierwsze należały do kategorii tak zwanych dużych, o wyporności ponad trzy i pół tysiąca ton. Uzbrojone w armaty stu pięćdziesięciomilimetrowe były w stanie również w ograniczonym zakresie wesprzeć jako pływająca artyleria walczących w Kołobrzegu Niemców. T trzydzieści trzy był niszczycielem typu mniejszego. Około dwóch tysięcy ton wyporności, działo stu dwudziestosiedmiomilimetrowe. Ale podstawowe zadanie to było podjąć jak największą liczbę cywilów. Tak też się stało. jedenastego marca okręty wpłynęły na redę kołobrzeskiego portu. Kolejnego dnia Z trzydzieści cztery dokonał, wydawałoby się, niemożliwego. Podjął prawie tysiąc osób i wywiózł je w kierunku Świnoujścia. Przez kolejny tydzień działania niemieckich niszczycieli koncentrowały się wyłącznie na ewakuacji cywilów, ale także tych wojskowych, którzy nie byli w stanie podjąć dalszej walki. Największymi jednostkami pływającymi, jakimi Niemcy dysponowali w czasie walk o Kołobrzeg, były dwa ciężkie krążowniki, czy raczej pancerniki kieszonkowe Lützow i Admirał Scheer. Obydwa należały do tej samej klasy, do klasy Deutschland, której początek sięga zarania lat trzydziestych. To właśnie Lützow, który do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nosił nazwę Deutschland, był tym okrętem, który przy pomocy dwóch trzydziałowych baterii kalibru dwieście osiemdziesiąt milimetrów miał powstrzymywać natarcia polskie w kierunku Kołobrzegu. Obydwa ciężkie krążowniki ustawiono w taki sposób, żeby jednocześnie ostrzeliwały pas od Koszalina przez Kołobrzeg aż do Dziwnowa. To było o tyle istotne, że zakładano, że ta pływająca artyleria będzie wspierała działania obronne na całym pasie, zwłaszcza od Kołobrzegu właśnie do Dziwnowa, bo to właśnie w tej części Pomorza, w tej części Wybrzeża Bałtyckiego trwała wzmożona akcja ewakuacyjna. Wiadomo było, że od czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli od momentu, kiedy rozpoczęła się bitwa o Kołobrzeg, Koszalin i ta część Pomorza była stracona. Rosjanie zajęli miasto. Dlatego należało skupić się Właśnie na wspomnianym odcinku. Lützow i admirał Scheer rozpoczęły ostrzał Kołobrzegu w zasadzie od pierwszych dni walki. Problem polegał na tym, że było to rozwiązanie wyłącznie doraźne. Żaden z tych okrętów nie był w stanie podejmować cywilów. Żaden z tych okrętów nie był w stanie manewrować na wypadek ataku radzieckiego. Wiemy, że lotnictwo floty bałtyckiej, podobnie jak okręty podwodne operujące w środkowej części naszego morza, polowały na duże jednostki niemieckie. Na tym etapie ważniejszymi od okrętów wojennych stały się statki ewakuacyjne. Toczyła się wojna psychologiczna, która rozpoczęła się w sposób symboliczny i brutalny od zatopienia Wilhelma Gustloffa trzydziestego pierwszego stycznia. Lützow i admirał Scheer pozostawały na wyciągnięcie ręki obrońców niemieckich Kołobrzegu w zasadzie do końca bitwy. Jak wspominali żołnierze pierwszej Armii Wojska Polskiego, to właśnie dwustuosiemdziesięciomilimetrowe pociski rozrywające się na wydmach i w dzielnicy portowej stanowiły największe zagrożenie w czasie natarcia na trzeci pierścień obrony Festung Kolberg. Kluczowym dniem dla działań okrętów Kriegsmarine w Kołobrzegu był jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To właśnie tego dnia z Wolina wpłynęły do portu trzy niemieckie niszczyciele. Ku zaskoczeniu obrońców za nimi pojawiły się także dwa kutry torpedowe typu S, tak zwane Schnellboty. Co było zaskakujące, obsada skierowana tutaj właśnie do Kołobrzegu ze Świnoujścia złożona była nie z marynarzy, a z lotników. To tylko pokazywało, w jakim stanie całość sił niemieckich na Pomorzu znajdowała się w momencie, kiedy pierwsza Armia Wojska Polskiego szturmowała Kołobrzeg. jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęła się trwająca pięć kolejnych długich dni wielka akcja ewakuacyjna. Rozpoczęła się właściwa faza działań okrętów niemieckich w bitwie o miasto. Było wiadomo, że toczy się ona już tylko o to, żeby jak najwięcej niemieckich cywilów uniknęło zemsty Rosjan, ale także Polaków. Dzisiejszy port w Kołobrzegu tętni życiem przez cały rok. Próżno szukać tutaj śladów po dramatycznych wydarzeniach, do których doszło w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ci, którzy spacerują po kołobrzeskim porcie, nie zastanawiają się nad tym, że to właśnie u schyłku drugiej wojny światowej tutaj kończyła się właściwa obrona Festung Kolberg. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po raz ostatni odezwała się niemiecka artyleria okrętowa. Pociski eksplodowały na wydmach, po czym admirał Scheer i Lützow, dwa największe okręty Kriegsmarine biorące udział w walkach, odpłynęły w kierunku zachodnim. Uczestniczyły w działaniach jeszcze przez mniej więcej miesiąc. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Kilonii admirał Scheer został zbombardowany i wywrócił się, kończąc swoją wojenną i całkowitą historię. szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na kanale Piastowskim Czyli kanale łączącym Szczecin ze Świnoujściem, został również zbombardowany, tym razem przez lotnictwo brytyjskie Lützow. Osiadł na dnie, ale do końca walk o twierdzę Świnoujście wspierał Niemców ogniem swoich dwustu osiemdziesięciomilimetrowych dział. Walki o Kołobrzeg dobiegły końca. Żołnierze grupy marynarki Prien, żołnierze obsady portu, a także ci, którzy walczyli w improwizowanych kompaniach tworzonych od początku bitwy, złożyli broń przed pierwszą armią Wojska Polskiego. Chcąc zgłębić dzieje walki niemieckich marynarzy w Kołobrzegu w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, warto skierować swoje kroki do Muzeum Oręża Polskiego. To właśnie tam, w bardzo bogatej kolekcji związanej z wydarzeniami, o których mowa w naszych filmach, znajdują się także artefakty wydobyte z kanału Piastowskiego. Pochodziły one z okrętu Lützow, z okrętu, który został zbombardowany szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. osiemnastego marca zakończyła się walka o Kołobrzeg. osiemnastego marca pierwsza armia Wojska Polskiego zwycięsko wyszła nad Bałtyk i mogła przypieczętować marsz szlakiem piastowskim. Na przeszkodzie w tym marszu stanęli żołnierze Kriegsmarine. Podobnie jak cały niemiecki garnizon nie byli w stanie powstrzymać zwycięzców, którzy właśnie tego dnia zaślubili Bałtyk.